Jego rodzina go porzuciła. Adoptował go bogaty lekarz. Trudno uwierzyć w to, co wtedy zrobił. Bycie obiektem drwin przez dłuższy czas może być przygnębiające. Niestety, dopóki nie zostaną zmuszeni do przejścia tą ścieżką, ludzie nie zdają sobie sprawy, jak bardzo to kogoś boli. Młody chłopiec, który cierpiał na bardzo poważną chorobę, opisał, jak lekarze odmówili operacji na nim, ponieważ jego deformacja była bardzo poważna. Jego dolegliwość pozostawiła go niezdolnym do chodzenia lub nawet siedzenia prosto. Ulrich, który mieszka w Afryce, był zmuszony chodzić przy pomocy kijków, aby podtrzymywać ciężar ciała w celu wykonywania codziennych czynności. Ulrich był narażony na ciągłe gapienie się, gdy wychodził na zewnątrz. Bał się, że jego stan będzie się tylko pogarszał. Chirurdzy odmawiali dotykania go. Ponadto rodzina Ulricha nie była w stanie pozwolić sobie na operację. Matka Ulricha, Georgette, stwierdziła, że złamało jej serce, gdy widziała, jak jej syn przechodzi przez mękę. Powiedziała te słowa jednej z organizacji charytatywnych. Chirurdzy nie chcieli go dotykać. Choroba powoduje, że jego mięśnie rosną w wolniejszym tempie w stosunku do jego kości, co powoduje, że jego nogi zginają się do przodu znacznie bardziej niż powinny. Zanim zaczął odczuwać ból w rękach i stawach, w wyniku nieprawidłowej postawy uciekał się do używania kijków jako kuli, aby utrzymać się w pionie i pokonywać trudne dystanse. Wyjaśnił, że boi się, że jeśli już teraz odczuwa tak duży dyskomfort, to z wiekiem będzie tylko gorzej. Bałem się, że tak właśnie będzie wyglądało moje dorastanie. Nie chciałem, żeby to była cała moja egzystencja w jakimkolwiek momencie. Rodzina była zachwycona, gdy organizacja Charity Africa Mercy zaoferowała opłacenie leczenia malucha, które ostatecznie doprowadziło do tego, że po raz pierwszy był on w stanie stanąć w pozycji pionowej. Ze względu na ciężki stan Ulricha wymagał on wielu skomplikowanych zabiegów, ale po ostatnim z nich był w stanie po raz pierwszy od dawna przytulić swoją matkę. Poinformował również, że po raz pierwszy w życiu był w stanie dotknąć sufitu. Stwierdził, że kiedy szedł ulicą, ludzie wpatrywali się w niego. Ulrich teraz pewny, że potrafi o siebie zadbać, ciężko pracuje, aby zrealizować swoje ambicje pójścia na studia. Ktoś zapytał Ulricha, który miał zaledwie 12 lat, kim chce zostać, kiedy dorośnie. Odpowiedział z uśmiechem. Chcę być wysoki jak moi przyjaciele. Nawet najbardziej doświadczone pielęgniarki nigdy nie spotkały się z przypadkiem dokładnie takim jak on. Jego oba kolana były zwichnięte. Jest to stan, w którym mięśnie nóg nie rozwijają się w tym samym tempie co kości, co powoduje, że nogi wyginają się skrajnie do tyłu. Jego matka Georgette włożyła wiele wysiłku, aby Ulrich mógł przejść niezbędną operację.
Jej nadzieje nic nie dały. Gdy dowiedziała się o wysokich kosztach jego operacji, to złamało jej serce. Ulrich dostosował się do swojej sytuacji. Schorzenie nakładało na niego motywację do dążenia do bycia jak inni chłopcy. W wyniku utrzymywania ciężaru ciała, długotrwałego chodzenia, nabawił się bólu rąk i stawów. Po operacji był zachwycony, jednak jego stan troszkę się pogarszał. Był bardzo załamany tym. Bardzo trudno przychodziło mu pomaganie matce w codziennych czynnościach, takich jak pomoc w domu, zbieranie drewna na opał czy zdobywanie wody. Bał się, że będzie tak dorastał przez całe życie. Nie chciał, żeby to była jedyna rzecz, która przydarzyła się w jego życiu. Pewien chirurg ochotnik ze Stanów Zjednoczonych, gdy zobaczył Ulricha, był w szoku. Postanowił, że poruszy świat, aby dokonać tego, żeby mógł kiedyś chodzić. Poruszał się jak owad, jak świerszcz. Powiedział, że to było straszne. Nigdy nie widział czegoś takiego. Właśnie wtedy, gdy myślał, że w swoim zawodzie widział już wszystko, spotkał kogoś takiego jak Ulrich. To zmotywowało go do dalszego działania. Ulrich obudził się ze śpiączki z dwoma gipsami na nogach, z których oba były w idealnej, prostej pozycji. Niestety do tego czasu jego matka Georgette opuściła go. Nie miała już siły na kolejną nieudaną operację. Jednak w tym przypadku operacja udała się w 100%. Trudno było mu zaakceptować fakt, że to rzeczywiście jego nogi. Kiedy po raz kolejny wstał, podniósł rękę w kierunku sufitu, tym razem nie odczuwał żadnego bólu w porównaniu do pierwszej operacji. Niestety nadal miał obawy. Zastanawiał się, czy tak będzie do końca życia. Wtedy chirurg odpowiedział mu, że jest w 100% zdrowy. Niestety miał do przekazania bardzo trudną dla niego informację. Ulrich, z czasem zaczniesz chodzić, bez żadnych problemów, ale twoja matka opuściła cię. Nie miała na to siły. Ulrich był załamany, jednak stwierdził, że sobie poradzi. Natomiast bardzo bał się domu dziecka. Bał się tych wszystkich ludzi, którzy ponownie będą z niego szydzili, chociaż teraz już nie powinni tego robić. Jego psychika była w bardzo złym stanie. Dlatego chirurg postanowił go adoptować. Złożył odpowiednie papiery i po kilku miesiącach został jego ojcem zastępczym. Ulrich teraz dąży do akceptacji samego siebie. Spełnia swoje pragnienia zdobycia wykształcenia. W przeszłości, gdy szedł ulicą, ludzie patrzyli na niego bardzo dziwnie. Nadal to robią, ale tym razem są zszokowani tym, że może chodzić. Ulrich opowiada, że traktowali go inaczej, bo był niepełnosprawny. Niektóre osoby twierdziły, że to kara za grzechy w poprzednim życiu. Inne nazywały go diabłem wcielonym.
Jednak on był po prostu dzieckiem, które niczemu nie zawiniło. Jego rehabilitacja przebiegała pomyślnie. Pewnego dnia postanowił zrobić prezent dla swojego ojca zastępczego. Podszedł do ojca. Ojciec był zszokowany już faktem, że dziecko dało radę samodzielnie podejść do niego. Ale to nie był jedyny prezent. Miał inny, bardzo przemyślany. Dwie jego stare laski, z których nie będzie miał już żadnego pożytku. Ulrich wraz z ojcem przeniósł się do Stanów Zjednoczonych. Jego wyniki w nauce były niesamowite, dlatego dostał się do jednego z najlepszych koledżów w tym kraju. Niestety, nigdy więcej nie spotkał swojej matki, ale nie przejmuje się tym. Ma teraz osobę, która kocha go prawdziwie. Wie, że niezależnie co się z nim stanie, będzie przy nim do końca swoich dni. Ta historia jest niesamowita. Chłopiec mimo tak ogromnej tragedii nie poddał się. Mimo że pierwsza operacja się nie udała. Walczył dalej, a to się opłaciło. Dziś jest jednym z najlepszych uczniów na swoim uniwersytecie. To wszystko na dziś. Koniecznie napiszcie, co sądzicie o tej historii. Dajcie znać nam w komentarzu. A tymczasem ja się z wami żegnam. Słyszymy się już wkrótce w następnej historii.